Struktura energetyczna człowieka. Człowiek jest bardzo tajemniczym stworzeniem. Ludzkie ciało wydaje się idealną maszyną biologiczną, która pełni różnorodne funkcje, nie tylko na zewnątrz, ale także wewnątrz. W trójwymiarowej przestrzeni ciało wykonuje różne zadania, podejmuje decyzje, przetwarza informacje i komunikuje się. Ten składnik subtelnej materii, który jest niewidoczny dla oka, to ludzka struktura energii. Struktura energetyczna ma postać ściętej piramidy. Ta kwadratowa podstawa piramidy dzieli się na cztery części przez przekątny krzyż. Człowiek znajduje się w środku przekątnej krzyża, co oznacza, że przed nim, za nim i z każdej strony są cztery przestrzenie w kształcie trójkąta. Ciało ludzkie emituje również tak zwaną biosferę. Biosfera jest niejednorodna, ponieważ częstotliwość emitowana przez mózg różni się od częstotliwości emitowanych przez inne narządy, takich jak nerki lub wątroba. Dlatego biosfera człowieka jest wielobarwna. Przyjrzyjmy się teraz bliżej odłączonemu szczytowi piramidy. Góra znajduje się około pół metra powyżej czubka głowy. Odległość ta jest przybliżona, ponieważ każda osoba jest wyjątkowa. To tutaj, na szczycie piramidy, rodzą się myśli. Osobowość człowieka znajduje się w centrum u góry. Każda osoba jest osobowością w życiu. Osobowość to ta część nas, która dokonuje wyborów pomiędzy naturą duchową i zwierzęcą, wyciąga wnioski, wykonuje prace analityczne i gromadzi osobiste doświadczenia. Pomiędzy szczytem a obciętą piramidą znajduje się świadomość, a dokładnie pole świadomości, które składa się z sekcji. Góra piramidy to rodzaj anteny, która nieustannie odbiera myśli. Myślami z kolei są fale pochodzące z zewnątrz. Proces powstawania myśli w ludzkiej świadomości można z grubsza podzielić na trzy etapy. Myśli atakują lub wzbudzają strukturę membrany szczytu piramidy. Fala wzbudzenia jest przenoszona dalej na pole świadomości i ten proces jest odpowiedzią świadomości na myśli zewnętrzne. Pole świadomości z kolei przekazuje impulsy reakcji reaktywnej na osobowość i mózg. W tym samym czasie aktywność pola świadomości wzrasta. Na trzecim i ostatnim etapie ludzki mózg wysyła impuls reakcji do osobowości. Oto jak wygląda ten proces.
Spójrzmy na główną i najważniejszą część ludzkiej struktury, którą jest dusza. Dusza jest prawdziwą antymaterią. Reszta struktury energetycznej powstaje wokół niej. Przybliżoną lokalizacją duszy w ciele fizycznym jest obszar splotu słonecznego, innymi słowy, rzeczywisty środek człowieka. Dusza wchodzi w strukturę energetyczną człowieka ósmego dnia po narodzinach ciała fizycznego. Pomiędzy duszą a osobowością istnieje kanał zwany srebrnym splotem. Jest to kanał łączący duszę z osobowością. Dusza nieustannie wysyła impulsy do osobowości przez ten kanał. Moc źródła dana jest ludziom w celu połączenia osobowości z duszą. Ta moc jest właściwie siłą uwagi. Osobowość aktywuje te programy, którym nadaje moc uwagi. Jeśli osobowość poświęca więcej uwagi polu septonowemu, to znaczy istnieniu materialnemu, wtedy moc źródła jest skierowana na utrzymanie i opracowywanie systemu materii. W rezultacie, po śmierci ciała, osobowość zmienia się w subosobowość, stanowiącą część informacyjną materiału śmiertelnika. Jeśli osobowość każdego dnia zwraca większą uwagę na najgłębsze uczucia, kierowanie w stronę duszy, w efekcie zmiana jakości struktury energetycznej człowieka odbywa się, a osobowość łączy się z duszą i powstaje zupełnie nowa istota. Istota ze świata duchowego. Proces poznawania natury człowieka wydaje się być nieskończony, tak jak liczba nierozwiązanych tajemnic ludzkiej egzystencji. Ludzie mają jeszcze wiele do nauki, ponieważ każda odpowiedź rodzi jeszcze więcej pytań.